Szczęść Boże, kochani, chciałbym dzisiaj kilka myśli zostawić wszystkim, którzy biorą udział w rekolekcjach 33-dniowych oddania się w niewolę Maryi. Kilka myśli zostawić na czwarty dzień pierwszego okresu tych rekolekcji, w których kolejny dzień już wyzbywamy się ducha tego świata. Fragmenty, teksty, które otrzymacie na ten czwarty dzień, są zaczerpnięte z traktatu świętego Ludwika o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny oraz o naśladowaniu Jezusa Chrystusa Tomasza Kempisa. No i oczywiście fragment z Pisma Świętego jest również tam podany do rozważenia. Może kilka słów, drodzy, na temat tych autorów świętego Ludwika i Tomasza Kempisa. To są ludzie, których, jak słyszeliście w relacji, którą zostawiła siostra Judyta, są to ludzie, którzy żyli dawno, dawno temu. Tomasz Kempis to jest XIV-XV wiek, święty Ludwik to jest przełom XVIII i XIX wieku. Te dwa dzieła, na tych dwóch dziełach, drodzy, wychowało się bardzo dużo wierzących chrześcijan, bardzo dużo także i świętych. Czytali świętego Ludwika, ale także czytali i rozważali Tomasza Kempisa o naśladowaniu Chrystusa. Ta książeczka należy do jednej z najbardziej rozpowszechnionych w Kościele traktatów, dziełek. I drodzy, tego czwartego dnia w czasie naszych rekolekcji będziemy mówili sobie o wyzbywaniu się takich dwóch rzeczy, a mianowicie władzy i sławy. Władza i sława to są dwa pojęcia, którymi chce żyć ten świat. I wyzbywamy się dlatego tej władzy i sławy, aby żyć w całkowitej wolności, aby żyć w całkowitym także i oddaniu się Matce Najświętszej i Panu Jezusowi. I w pierwszym fragmencie z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, drodzy, Zachęca nas święty Ludwik do tego, abyśmy cały czas wołali, wzywali Matkę Najświętszą, prosząc ją o wsparcie dla nas, żebyśmy często się do niej uciekali, uciekali się przede wszystkim do jej niepokalanego serca, w którym jest tron samego Pana Boga. Tam akurat w sercu Maryi na pewno jest Pan Jezus, tak mówi święty Ludwik, a więc pragnąc być zanurzonym w sercu Maryi, tak naprawdę pragniemy być zanurzeni i zjednoczeni przede wszystkim z Panem Jezusem. I święty Ludwik ukazuje nam takie dwie drogi. Droga oddania się niepokalanemu sercu Maryi, którą przedstawia tutaj jako drogę piękną, gdzie na tej drodze możemy również mieć obiecane pewne rzeczy, obietnice dane nam przez Maryję. I druga droga to jest droga tych, którzy odrzucają niepokalane serce Maryi i nie chcą jednoczyć się z tym sercem. I oczywiście ta pierwsza droga takiego zjednoczenia się z sercem Maryi związana jest z tym, że taki człowiek, zdaniem świętego Ludwika, będzie szczęśliwy za życia, będzie szczęśliwy w godzinę śmierci, bo będzie zjednoczony z Maryją i Maryja będzie razem z takim człowiekiem w godzinę śmierci, a także i będzie właśnie szczęśliwy w wieczności. I ta pierwsza droga polegać ma na tym, aby cały czas naśladować Maryję w jej cnotach, pytać się Maryi, co powinniśmy czynić, radzić się jej, patrzeć na jej życie i czerpać od niej wszystko to, co jest piękne, żebyśmy się uczyli właśnie naśladować Maryję. Drugi fragment, który jest podany, to jest fragment z Pisma Świętego z Ewangelii według świętego Łukasza, fragment opowiadający o kuszeniu Pana Jezusa na pustyni. I będziemy przyglądali się temu Panu Jezusowi, który potrafi sprzeciwić się duchowi złemu, który zachęca Pana Jezusa do tego, aby oddał mu pokłon.
I jest to słowo, które ma nas także zachęcić, pobudzić do tego, abyśmy w naszym życiu, w naszej codzienności również przypatrywali się Panu Jezusowi i u Niego szukali także ratunku zawsze wtedy, kiedy będzie nam groził duch tego świata, który będzie nas zachęcał do tego, abyśmy oddawali bożkom pogańskim cześć właśnie w naszym życiu. I trzeci fragment to jest fragment o naśladowaniu Jezusa Chrystusa. To dzieło, drodzy, jest napisane w taki piękny sposób dialogu Jezusa Chrystusa z duszą, albo inaczej mówiąc, dialog Chrystusa z uczniem. I w tym dialogu zachęca nas Pan Jezus do tego, abyśmy zaczynali żyć w prawdzie. W prawdzie o nas samych, w prawdzie o świecie, a prawdą jest Pan. Dlatego mamy od Niego szukać, u Niego szukać ratunku, wskazówek, Jego pytać się, co Mu się nie podoba w nas. Dlatego też, drodzy, ten kolejny dzień, nasz czwarty, będzie skupiał się także na tym, abyśmy rozmyślali o naszych grzechach. Rozmyślali o tym, co Bogu się nie podoba, ale nie dlatego, żebyśmy dołowali się w jakichś takich wyrzutach sumienia, ale przede wszystkim, żeby zrodziło się w nas nienawiść do grzechu, który Panu Bogu się nie podoba, i żebyśmy przeżywali piękny żal za grzechy i czuli w sobie obrzydzenie do grzechu. To jest to, do czego nas Kościół zachęca, żebyśmy oddzielali uczynki od człowieka. Mieli wstręt do grzechu, ale nigdy nie mieli wstrętu do siebie samego. I na koniec, drodzy, modlitwy, które otrzymamy także i do odmówienia dla nas. Niech ten czwarty dzień, gdzie będziemy się wyzbywali władzy i sławy, niech będzie dla nas błogosławionym dniem, pełnym pokoju, pełnym radości. Te kolejne dni naszych rekolekcji, drodzy, to jest kolejne takie wyzbywanie się tego, co jest w nas przywiązaniem do tego świata, dlatego też no to nas kosztuje. To nas kosztuje, kiedy Mamy na przykład przeżywać nieprzywiązywanie się do na przykład finansów, czy nie przywiązywać się do władzy, do sławy i tak dalej. To oczywiście tutaj to nas będzie też i kosztowało. Niech w tym wszystkim nas wspiera Matka Najświętsza przede wszystkim i niech wyprasza nam u Pana Boga łaskę dobrego przeżycia tych naszych rekolekcji. Wszystkim Wam, drodzy, błogosławię. Mam nadzieję, że będziemy też cały czas i w kontakcie, będziemy mogli się podzielić również za jakiś czas swoimi owocami rekolekcji, które przeżywamy. Z Panem Bogiem.